Wieńce nagrobne z Sieniawy należą do osobliwości rzadko spotkanych nawet w europejskich stolicach Austrii i Francji, gdzie zostały wykonane. Posiadają niekwestionowaną wartość zabytkową. Do Polski zostały przywiezione wraz z trumnami członków rodu Czartoryskich, których prochy sprowadzono do kraju z Paryża, Wiednia, Genewy. Sieniawskie wieńce pogrzebowe można podzielić na tak zwane paryskie i wiedeńskie. Wieńce paryskie wykonano dla Adama Jerzego Czartoryskiego i jego rodziny. Skromniejsze natomiast wieńce wiedeńskie zdobiły pochówki rodziny Konstantego Czartoryskiego. W dziewiętnastym wieku wieńce nagrobne stały się niezwykle popularnym sposobem honorowania zmarłych. Zwyczaj ten w zasadzie nie przeminął do dzisiaj. Długotrwałość wieńcom sieniawskim zagwarantowały naturalne i szlachetne materiały, z jakich je wykonano. Należą do nich porcelanowe elementy płatków i pąków kwiatowych oraz listków. Używano barwionych blaszek cynkowych, miedzianych i mosiężnych oraz drutu ze szlachetnych metali, nie korodujących w warunkach nawet podziemnych pochówków. Zastosowano parafinowany papier, tekturę, bibułę, gips, masę celuloidową, lniane nici i koraliki. Zdobiono i koloryzowano dodatkowo poszczególne elementy kwiatów i listków akwarelą, opalizującą emalią lakierniczą, czy też rozdrobnioną miką. Sieniawskie wieńce pogrzebowe to rękodzieła wykonane z niezwykłą precyzją, kunsztem i artyzmem. Prezentują kilka odmiennych kształtów i wielkości. Są wśród nich duże wieńce okrągłe o średnicy osiemdziesięciu centymetrów i mniejsze o średnicy trzydziestu centymetrów. Inne mają kształt owalu do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów długości, wspartym na eliptycznym stelażu o ażurowej konstrukcji. Niektóre z wieńców przybierają formę krzyża łacińskiego ozdobionego liśćmi i kwiatami. Skromniejsze natomiast wieńce wiedeńskie przybierają kształt ażurowej konstrukcji z oczkami w kształcie nieregularnych wieloboków utworzonych z czarnych i białych koralików o zróżnicowanym kształcie i wielkości. Koraliki te nanizane są na druciki. Pośrodku tych wieńców znajdzie się niekiedy krzyż umieszczony na schodkowym cokoliku. Dół takiego wieńca często zdobi stylizowana kokarda, niekiedy jakiś ozdobny wisior.
Wieńce Czartoryskich posiadają swój specyficzny kod stosowany w sztuce sepulkralnej. Grupa wieńców w kształcie koła symbolizuje nieskończoność, tak jak Uroboros. Jest jednocześnie symbolem nadziei, odwiecznego przemijania i powrotu. Kwiaty także odgrywają ważną rolę w kulcie zmarłych. Kruche i delikatne, a zarazem szybko więdnące, oddają najlepiej nietrwałość życia doczesnego człowieka. Odradzając się jednak wciąż i od nowa, symbolizują zwycięstwo życia nad śmiercią, światła nad ciemnością, dobra nad złem. W wieńcach z Sieniawy dopatrzymy się kwiatów pełnych symboliki, takich jak bratki mówiące o pokorze, róże o miłości, niezapominajki przypominające o wiecznej pamięci, czy skromny rumianek, bez mówiący o smutku rozstania, jaśmin o szacunku. Znajdziemy też dalie, georginie. Także liście zastosowane w wieńcach miały swoją symbolikę. Chociażby listki bluszczu, sygnalizujące wierność, przyjaźń i nieśmiertelność duszy, a liście palmy daktylowej informujące o męczeństwie i zwycięstwie nad śmiercią, liście dębu zapewniające o życiu wiecznym. Listki akacjowe zwiastowały nadzieję, a klonu informowały o woli przetrwania. Pośród wplecionych w wieńce liści dopatrzymy się także zwykłych źdźbeł, trawy, liści olszyny i kaliny, paproci, bzu i listków grabowych. Wszystkie sieniawskie wieńce charakteryzuje niezwykłe bogactwo form, od okrągłych po elipsoidalne w kształcie gałązki, krzyża, części koła, koszyka wklęsłego i wypukłego, puste lub pełne wewnątrz. Zachwycają swoją wielobarwnością i różnorodnością zastosowanych do, do zdobienia materiałów. W niektórych z nich doliczono się półtora miliona malutkich koralików i porcelanowych płytek. Większość kolekcji, bo prawie dwie trzecie, wykonano z koralików właśnie. Pozostałe z porcelany i metalowej blaszki. Wieńce w zasadzie nie posiadają dedykacji. Nie zachowały się szarfy i wstęgi z dedykacjami. Zniszczenia, jakim podlegała przez lata krypta Czartoryskich w Sieniawie, sprawiły, że nie jest wiadomo, komu jaki wieniec był ofiarowany. Wydany z okazji wystawy katalog przypisuje na przykład czarny wieniec w formie medalionu Adamowi Czartoryskiemu lub Annie z Sapiehów Adamowej Czartoryskiej. Podobnie inny wieniec w kształcie krzyża przeznaczony mógł być dla Adama Jerzego Czartoryskiego. Biało-niebieski wieniec natomiast mógł być przypuszczalnie ofiarowany zmarłej młodo Marii Amparo, żony Władysława Czartoryskiego. Natomiast wieniec w formie płytkiego kosza przypisywany jest Marii z Czartoryskich Wirtemberg.
Dwa wieńce z dedykacjami hotelu Lambert mogły być ofiarowane Annie z Sapiehów Adamowej Czartoryskiej. Kierowała ona bowiem przez wiele lat założonym przez siebie w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku Instytutem Panien Polskich, działających przy hotelu Lambert. Zachowane przy tych właśnie wieńcach dedykacje, hołd wdzięczności od dawnych uczennic hotelu Lambert i inny napis od uczennic hotelu Lambert zdają się właśnie uwiarygodniać takie przypuszczenie.